Okej, cześć wszystkim. <clears throat> Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft. Jest to bodajże odcinek już na numerek szesnaście. Oznaczony numerkiem szesnaście. Jak widzicie, troszkę się tu zmieniło. Zaraz wam pokażę mniej więcej co. Na razie będziemy grali na poziomie... Albo tam normal. O, później pogramy na peaceful. Jak będziemy coś takiego szli szukać trochę kamienia. Albo dzisiaj będziemy robili co innego. Bo mam taką dla was niespodziankę, szykuję, ale mm, będziemy się coś porobić. O, jeszcze nie wiem co, ale coś na pewno porobimy tak. Troszkę się tu zmieniło, kominek już chyba wam pokazywałem, jak dobrze pamiętam. I tak. Mm, zrobimy sobie nieskończone źródełko wody, bo bardzo potrzebowałem wody na szybkiego. I tak, jak zauważyliście, brakuje tu skrzynek. Pokażę wam, gdzie je wcisnąłem, ale to za chwilę. I tak, zmieniło się tu trochę, mianowicie byłem sobie e, dość długo, bo chyba kilka godzin eksplorowałem sobie, kopałem, przeżyłem naszą kopalnię ogółem i szczerze wam powiedziawszy, znalazłem dużo rzeczy. Jak widzicie, znalazłem, mam diamentowe kilo, znalazłem trochę diamentu. Mm, dobra, teraz lepiej nie wychodzi, bo jest noc. Tak więc my tutaj coś porobimy. Znalazłem trochę diamentu, chociaż nie za dużo, no ale... Bo pięć sztuk, ale od biedy może być. Tak, dzisiaj może zrobimy użytek z tych dyń. Albo nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Ja je zostawię na tą niespodziankę. Zrobimy tutaj krótki raz, dwa porządek. Mm, tak. Pochodnia to... Dirta sobie połączymy, to damy tu. To tu. Tak, to damy tu. Tak, może zrobimy sobie dywanik. Czekajcie, ile ja mam czerwonej wełny? trzydzieści. No, zrobimy sobie dywanik. Tak więc weźmiemy sobie. Zaczyna. Mm, crap. <laughs> Tak, dokopałem się do mojego magazynu. Momencik, trzeba wziąć wełnę i to jakby się tego pozbyć. Tej dziury. I tak jakoś tak. Będzie to jako tako lepiej wyglądało. Kurde. Fajnie. Fajnie to będzie wyglądać, coś mi się wydaje.
Kurde, rozwaliło się. Planuję zrobić całe to czerwone, żeby było. Całą podłogę czerwoną. To tam zostawię, bo to jest bez sensu tam to robić. Tak, kładziemy sobie. Ops, nie starczy. <laughs> Dobra, na ile starczy, na tyle starczy, prawda? Tak, zrobię to będzie w ten sposób. Szukam po prostu takiego sposobu, żeby te krowy i to wszystko inne przestało mi się respić w mojej, w moim domku. Kurde. Trochę laguje. Kilka razy skąpałem się dzisiaj, znaczy ogółem kilka razy podczas eksploracji tego systemu jaskiń, co znalazłem. To już nieraz miałem okazję pochlapać się trochę w lawie, wam powiem. Więc parę rzeczy straciłem, ale lecz więcej zyskałem, więc... No, nie ma co narzekać. Tak, pomalujemy sobie. Albo nie. O, słyszę szkieleta. Tak. O, jak fajnie. Dobra. Planuję zrobić to całe. Tu. Ciach. Tu się zrobi jeszcze. No, zrobimy taką łaty może. Takie kolorowe. A zobaczymy. O, szkieleta widziałem. Albo coś. Tam jakiś nieproszony gość. Coś mi tam łazi. Że zacząć robić pułapki, bo że samowolka tu się dzieje. O właśnie, zrobimy sobie parę pułapek. No już mam pomysł. Hmm, zrobimy sobie parę pułapek, na pewno. Yy, tylko będzie... O, jest szkielet. Tak, zrobimy sobie parę pułapek. Bo mnie irytują już te szkielety powoli. Ale przed tym... Co trzeci? Nie, co... Trzeci zostawimy ten kolor. Tak, co trzeci, czyli... No, takie trzy kolorowe zrobimy sobie. Tu. Tu. Tak. Tu. I tu. Moment. Tak, to mogę rozwalić, to mogę rozwalić. I to mogę rozwalić. Tak, i to jest tak. To mogę teraz rozpieprzyć, to. I to. I to jeszcze.
Tak, porobimy, bo i tak w sumie jest noc, nie ma co innego robić, więc was pozamęczam trochę robieniem dywanu. Pach, pach. Jest trzy, więc jedziemy to. Ciach, ciach. Kurde, magazyn. A, zapomniałem. Dobra, to nie powinno zniknąć tak szybko bynajmniej. A na zewnątrz nie jestem samobójcą, żeby wychodzić. I weźmiemy sobie tak, czarny na pewno i żółty. Jak weźmiemy żółty, niech będzie żółty. <laughs> Taki trochę takie kolorki, takie wiecie, żeby były. Okej, y, ciach i ciach. Ciach i ciach. Teraz robimy to ciach, ciach. Teraz tu? Nie. Pogubiłem się już w tym ciachowaniu. Tu chyba jest ten, tak. Czerwony, tu będzie ciach, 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 ciach. No, jak nawet to nie wygląda najgorzej, prawda? Mhm. O. Skończyło nam się niestety, ale jako tako wygląda już w miarę fajnie. Teraz co drugi, no to tu powinno być. Tu, tu, tu i tu. Raz, dwa, dwa, to tu. Kurde. Dzień wstaje i laguje. <laughs> O. I fajnie to wygląda nawet, jak na razie zaczyna wyglądać jakoś tam, wiecie. I co się patrzysz tym tempem? No co, ten pastrzało ty. Zaraz to stracisz ten łuk. Więc radź się stąd zry, creeper. A ja miecza nie mam, bo się spalił. A do magazynu też nie mam jako tego dostępu. Hmm. O, właśnie go szlak trafia. Cóż, będzie trzeba jakoś tego creepera przegonić. No bo miecza nie mam z czego. Hmm. Dwa, raz i dwa. I tak. I to tu jeszcze ta czerwona. Okej, teraz musimy wejść do magazynu. Tam jest nasza wełna. Tylko A, creeper. Cicho, nie widzą mnie. Chyba. A, zobaczył. Nie, cicho. Spier papier. Kurde. Franca mnie goni. Tak, niech się zdetonuje. No detonuj się, cwaniaku. Ała! Przy mnie! Wow. Za blisko. No ale cóż. Idziemy coś w diabła z tym. Wchodzimy do magazynu. Dalej słyszę jeszcze creepera. No super. Dobra. Mm. Teraz tak, pokażę wam, co tu mam. Dirt, wiadomo. Hm. Nie pytajcie mnie, po co mi to, bo sam nie wiem. Tu trochę piachu i tego. Tu żelaza dość du-, o właśnie, żelazo. Raz mieczyk żelazny sobie zrobimy. Złota dość dużo nawet mam. Diamentów, tak jak mówiłem. Obsydian. trzydzieści jeden sztuk. Monster spawner. Węgla mam też dość dużo, nie mogę narzekać. Tu jeszcze mam, więc przydzielimy go tak. I damy tu. Fajnie. Mamy kamień. Nic nie mam, bo właśnie robię z tego kamienia pożytek i redstone. W sumie. A uciekamy. Tak, trzeba wejść do domku. O, jest creeper. No kurde. Tak. Jest do beztrzymanki, powiem wam. Dobra, robimy sobie mieczyk. I mamy naszego żelaznego sworda. Tak jest. Mm, tak więc idziemy na polowanie na świnki. I bierzemy ze sobą żółty barwnik. Jak mamy, nie mamy, to trzeba zrobić żółty barwnik. I idziemy polować na żółte świnki. Czemu tu jest? Aha, dobra. Creepera zostawiam samemu sobie. Niech se biega. Ja mam drzwi zamknięte, więc jestem bezpieczny. Tak. Kurde macie, jakie lagi. <laughs> Straszne. Dobra. Czyli idziemy na polowanie. Eksterminacja świn... Yy, owieczek, część druga. <laughs> Tam na spawner.
Okej, sprawdźmy. No nic nie ma. W dalszym ciągu. Czyli mit jest chyba obalony. Bawimy się w pogromców mitów w tym Minecrafcie, normalnie w tym zagrajmy. Eee, dobra. Kurde, jakby jeszcze takich lagów nie było, to byłoby nawet sympatycznie dosyć. No ale są niestety. Coś jest nie tego z dzisiaj. Tak mi przykro. Hmm. Świnka, zamknij się. O, trochę więcej żółtego kwiatka. Do barwnika nigdy nam nie zaszkodzi. Krowa. Świnia. A niech was szlag trafi. Głupie świnie. Jak potrzeba, to nie ma, ale jak nie potrzeba, to brud. Au. Tak jeszcze spadnę z za dużej wysokości, powiem wam. Może uda mi się znaleźć kałamarnicę, to by było nawet fajnie, bo one mają czarny barwnik, a ja go teraz bardzo potrzebuję. Owszem, nie oddadzą mi tego czarnego barwnika po dobroci, ale ja sam sobie go wezmę. <laughs> Tylko trzeba je znaleźć. One są dość ciężkie do znalezienia, bo nie wiem, jakie one tereny, znaczy wiadomo, lubią wodę, nie? Bo nie wiem dokładnie, w jakich miejscach one się lubują. Ale raz znalazłem je przy brzegu, ale... No cóż. O, jest, są. <laughs> Ja, zablokowały się, ale łajzy. Czekajcie, wynurzymy się. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Bijemy je. Ty gdzie uciekasz? Chodź tu, łajzo. Wow, trzy barwniki aż. Wow, uciekamy. Ła, ła, ła. Uff, uff. Trzeba jakąś świnkę eksterminować teraz. O, jest owieczka! Cio, potraktujemy ją barwnikiem za chwilę. Kojakim. Czarnym barwnikiem ją potraktujemy. Kici, kici. Chodź tu. <laughs> Mam trzy? Trzy. Dobra. Gdzieś tu świnkę widziałem. A bardzo jej teraz potrzebuję.
O, owie... Teraz owieczki są, nie? Świnie potrzebuję, to owce biegają, kurde. Głupie zwierzęta, chodź tu. Chodź tu, bo mam lagi. Chodź tu. No kurde. No co jest? Wczoraj też tak było, nagle zlagowało i dupa. No chodź, że łup. Wiecie co, ja zaraz do was wrócę, tylko ogarnę. Tak, zabiłem owieczkę, znaczy zabrałem jej to, co było mi potrzebne. I w miarę ogarnęły się lagi. <laughs> Ale mnie to trochę denerwuje, wam powiem. No ale cóż zrobić? Tak jak tam spadnę, to zaraz ja będę zeksterminowany. Dobra, gdzie jest świnka? Ja chcę świnkę, ja chcę am, am, ja chcę bacon. Gdzie jest bacon? Kurde, szukajcie baconu. <laughs> Ale będę musiał się chyba do domku wrócić i wziąć stamtąd. Jest ta owieczka, ale ja chcę świnię, kurna. Muszę sobie przypomnieć, jak się robi kompas. Bardzo mi się przyda, szczególnie, że ja ostatnio robię dość fajne wyprawy. Się gubię dość często, szczególnie w jaskiniach. Chodź, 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 chodź. Dawaj to. <laughs> Ła. Rąbłem się. Dobra, poczekajcie, trochę żółtych świnek teraz, yy, tych owieczek trzeba porobić. No i co mnie pchasz, głupia mendo, ty? Ty, ty owco, ty. Świnie chcę. Dajcie świnie. Głodny jestem. Świnie dajcie, bo zdechnę zara. Znając mojego farta. Kura. Nie chcę kurczaka, bo kurczak śmierdzi. Albo chodź. A chociaż nie. Ty mi nic nie dasz. Mm, tak. Znaczy, świnki się dobrze bawią w moim domu. Do którego zaraz pewnie będę musiał iść, bo nie mogę znaleźć świnki. Głupie prosiaki. Nie lubię was. Dużo was, jak was nie potrzeba. Uff. Dobra. Ten odcinek będzie naprawdę nudny, coś czuję. Ciekawe, ile ja nagrywam. Hmm. Dobrze wiedzieć. Okej. To ja robię małe cięcie, zjem sobie i pójdziemy z powrotem na, na polowanie na te owieczki. Ale jednak widzę kilka.
Więc pierw się nimi zajmiemy. Chodź, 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 chodź. Pach. Teraz żółta. Chodź, chodź. Pyzata owieczka. Pół. Czarna owca. Me, chodź tu. O kurde, ciemno się robi. Chodź tu i tak muszę iść do domu. No, dobra. Spierniczam do domku. Masz coś jeszcze do powiedzenia? O ty. Jak śmiesz do mnie mówić. Świnka! No teraz mam cię w dupie. Teraz ja jej muszę uciekać. Nie, skacz. Ła. Kurde, szybko, szybko, szybko. Nie lubię w nocy zostawać sam. Ja się boję ciemności. Dobra, biegnij, biegnij, biegnij. Dajesz, gościu, dajesz, dasz, dasz radę, dasz radę. Tamten dom śmierci. Dasz radę, dawaj, dawaj, dawaj. Chodź tu. Dawaj szybko, popylaj, popylaj, stary. Kurde, ile tych krów tu jest. Dawaj. Jest już ciemno. Dobra, jesteśmy. Otwieraj. Idziemy coś zeżreć. I wrócę do was, jak nastanie dzień. I pójdziemy znów eksterminować owieczki. Albo wiecie co, może to będzie koniec tego odcinka. I następny też. Dobra, ja zrobię ten dywan. I wrócę do was. Jeżeli mi nie starczy, to pójdziemy eksterminować jeszcze owieczki. Tak więc yy, zapraszam na następny odcinek, który będzie w następnego dnia. Yy, zapraszam do oceniania, subskrybowania i komentowania. Dziękuję za uwagę. Na razie.